Cześć, witajcie, z tej strony Husiek. Witajcie w kolejnym odcinku UNCHARTED.
Jeżeli naprawdę się Wtedy powinniśmy się gdzieś dobrze
Ruszamy dalej. Dwunasty rozdział. Okej, rozumiem, że mamy wylądować na tej wyspie.
Szalone poszukiwania skarbu.
Znaczy, zaraz tam wylądujemy, dopłyniemy i wyląduje na brzegu.
Żył według swoich zasad. Przemierzył świat i zgarnął fortunę. A, jasne. Tylko że pełno ludzi myślało, że zabił. Daj spokój.
Wow.
Nie wiemy, jaki finał miała ta jego historia.
<laughs>
Kto wie, może koniec końców odniósł
A może tam? Tam jest dosyć ciekawe miejsce, więc może tam. Dobra, myślę, że będzie git. Żeby to nie odpłynęło, kurczę.
Sam chodźmy się rozejrzeć. Pożądalu.
Coś mi mówi, że tutaj się będziemy musieli wspinać. Te żłobienia w tych skałach. O, tu jest jakaś jaskinia.
Zapasy z innej wyprawy. Aha, co tam?
Co my tu mamy? <clears throat> Okej, siedemnastego stycznia tysiąc osiemset ósmego roku. Rok temu stałem w obskurnej więziennej celi w Panamie, trzymając tajemniczy drewniany krzyż. Dzisiaj stoję na brzegu bezludnego archipelagu, zagubionego gdzieś na Oceanie Indyjskim i jestem o krok bliżej od zdobycia tego, czego nie dane było zdobyć dziadkowi Burnsowi. Burnesowi. Burnsowi. Burns to był w tym Burns w Simpsonach. <laughs> Burnesowi. Nazwijmy go Burnes. Okej. Kapitan Darby i jego ludzie zaczęli we mnie powątpiewać. Zarówno śmierć kwatermistrza, który wpadł w pułapkę w Szkocji, jak i tygodnie, które straciliśmy na przeczesywanie gór w Kings Bay, nie dodały ludziom pewności. Na szczęście dzięki niezawodnym umiejętnościom nawigacyjnym Dovera udało nam się dotrzeć do tego tajemniczego miejsca, co od razu poprawiło wszystkim nastrój. Dwóch ludzi zapadło na tyfus i musieliśmy ich odizolować. Czyli taki w sumie COVID dawnych czasów. Reszta rozbija obóz i przygotowuje się do zapuszczenia się na, zapuszczenia się na wyspy. Okej. Jako że mam chwilę wytchnienia, moje myśli wędrują ku Claire. Gdy, upomi- gdy upajam się widokiem tych zapomnianych wysp, czuję cień żalu, a że nie ma jej tu ze mną, że nakłoniłem ją, by została. Na szczęście niedługo się spotkamy i jestem pewien, że będzie lepiej. Jeśli Claire wysłucha mojej relacji z tej wyprawy, niż jeśli miałaby przeżyć.
Co? No dobra, okej. Okay. Okej, dzisiaj odpoczywamy, jeśli los opatrzy się do nas uśmiechem, za miesiąc będziemy żeglować do domu ze skarbem Avery'ego, gdzie, jak im nie mam, czekać będzie nas chwała. No to chyba ich nie czeka na ich żadna chwała.
Cholera, sam to dziennik wnuka Burnsa. Cóż, to ma sens. Krzyż w Panamie był pusty. Pewnie korzysta z tych samych wskazówek.
No dobra. Coś mi mówi, że musimy się tam dostać do góry. Dobra, ale tu się niczego nie chwycę. Mm. Tutaj też się nie chwycę. Ale on stoi tutaj, więc coś tu gdzieś musi być jeszcze. Okej. Czekajcie, tu coś mamy.
Ej, Nathan. Ciekawe, jak zginął. A? Raczej już nam nie powie.
Notatka. Spoczywaj w pokoju. No spoko. A czy mogę wrócić do swojej łodzi i podpłynąć gdzie indziej? No tutaj tak nie za bardzo. Hmm. Ty, no w sumie mogę.
Zwijamy się. Patrzcie państwo, jaki kierownik się z ciebie zrobił.
Dobra, czyli to chyba nie tutaj, ale spróbujemy. Czekajcie. O, patrzcie, tam jest jakaś wieża.
Hm. Mam wrażenie, że stoimy u progu znalezienia czegoś wspaniałego. Nathan, tutaj! No to na pewno wzniesiono ludzką ręką. E, e. Piracką ręką.
Dobra. To może być faktycznie tutaj. Tu mamy jakieś ten, jakąś jaskinię też jakby.
Poszukajmy drogi do wieży. Dobra.
To ja bym wlazł do tej jaskini. Coś mnie tak korci. To może być dobra opcja. Aha, to jednak nie taka jaskinia, tylko jakieś, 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 jakieś coś. Okej, tutaj nie wejdę. Aha, dobra, czyli, czyli nic specjalnego. Czekajcie, tu mamy to, ale tu mamy jakieś te. Okej.
I most. Wcale nie zdziwię się, jak się urwie. A, jednak się nie urwał. To mógłbym sobie pewnie zjechać, ale nie chcę tam zjeżdżać. O! No jesteśmy. Zaczekajcie, tutaj wokół wieży nic takiego sensownego i ważnego nie ma. Jakieś znajdźki czy coś. Okej, raczej nie. Dobra, no to wejdźmy w takim wypadku do wieży.
No to w górę.
Czy tu się jeszcze nic nie urwało? Aż dziwne. No tu jest jakaś beczka, ale beczki nie mogę rozwalić.
Sam, tędy.
<coughs> Okej. O, coś tu jest.
Wygląda obiecująco.
Hm. To jest jakiś symbol.
Szybko rysuję. Sewron, szewron, strzała.
Coś jak strzałka kompasu.
Oho!
Wow. Jak to zrobiłeś?
Ty mnie nauczyłeś, że trzeba wszystko wciskać. Popatrz tam. Ten sam symbol.
O proszę.
Fajna strzałka.
Sprawdźmy, na co wskazuje, co?
Czyli pewnie trzeba będzie tam na niej, na tej strzałce stanąć.
Chodź. Łódź jest pod nami.
I będzie wskazywać gdzieś pewnie tamtą... Chuj. Dobra. Okej, czyli wracamy na plażę. O, i teraz mogę sobie ten zjechać. <laughs> Pięknie.
Dobra, no i teraz pewnie jak staniemy na tym, to, to będziemy mogli zobaczyć, gdzie ta strzałka wskazuje.
Sprawdźmy, dokąd prowadzą te strzały.
Okej.
Do tej jaskini. No, ta jaskinia. To podpłyńmy tam.
Sam, no chodź.
No to w drogę, braciszku. Ej, patrz! Tam jest kolejna strzała.
O! A tego się nie spodziewałem. Że tu będzie kolejna. A ta strzałka nam wskazuje gdzie? W otwarte morze? Bez sensu. Ale
Rozejrzę się tutaj, idziesz?
Się pytasz, no jasne.
nie no, na sto procent tu coś musi być, ale nie widzę żadnego punktu zaczepienia, żebyśmy się tu mogli gdzieś...
Ej, zobacz, to jakiś wyciąg albo coś. Nie widzę wejścia na górę.
No jest wyciąg, ale właśnie nie ma wejścia żadnego. Ku górze. Jest stąd, no tak aby tyrolką można było tutaj zjechać. Musielibyśmy się tam dostać. No, tu nie bardzo. Hmm.
Nie wiem, jak wejść po klifie.
Chodźmy dalej.
Ale ta strzałka, kurde, tutaj. Hmm.
Dobra, czas na nas.
Momencik.
Co, momencik. No dobra, to sprawdźmy w takim wypadku, jak ta strzałka wskazuje nam gdzieś tu. No ale...
Mamy kolejną strzałę.
Gdzie? Gdzie kolejną strzałę? A dobra, jest, okej, tutaj pod wodą. Czyli musimy pewnie za strzałkami. Okej, czyli gdzieś w tamtym kierunku. Żeby była kolejna? Tak, jest kolejna. Czyli gdzieś w tamtym kierunku.
Ty, hej, ale może tędy damy radę wejść, patrzcie. I po klifie tutaj. Myślicie? Wow, wow, wow. O właśnie, i tutaj po klifie. To wygląda, jakbyśmy mogli jednak... O właśnie, możemy. Się tutaj powspinać troszeczkę. Okej. A tu jest znajdźka. Och, serio. Sama znajdźka, czyli musimy płynąć dalej. Wskazówka. Podążaj za kamiennymi strzałkami. No to, no dobra. Mamy tutaj kamienną strzałkę. No to tutaj byłem.
Sprawdźmy, dokąd prowadzą te strzały.
No i tu jest. I ona jest tak jakby nakierowana tam na wprost. Okej. Tu mam chyba kolejną. Tak, tu jest kolejna. Dobra, to przypłyniemy pod nią. Tu jest kolejna, patrzcie. To by nas prowadziło tu. Jest kolejna, która nas prowadzi tu. Jest kolejna, ale czekajcie, tam jest jakiś... Jest kolejna tu. Okej, okay, ale tam mamy jakieś jeszcze coś. Patrzcie. Jakby jakiś...
Nathan? Patrz, to statek!
No właśnie, statek.
A raczej jego resztki.
Zbadam sobie jeszcze to.
Okej, wielkie nic. Brakuje tu takiego szybszego biegania.
Ej, a, a może byśmy tak dokończyli naszą przygodę?
Spokojnie, zaraz dokończymy. Gdzie on pływa? Dobra. Chcę tutaj zobaczyć na statek, czy coś tu jest. Oj, notatka z dziennika jeszcze. Zatopiony statek, z pewnością jesteśmy w dobrym miejscu, albo obaj przybyliśmy tam, gdzie nie trzeba. Okej. Czy mogę zanurkować? Okej, tu nic nie ma. Ale tu coś jest. Ha, znajdźka, nice. Chyba muszę się wy... O! Chłop by się utopił. Dobra. Mam znajdźkę, więc <laughs> pewnie po, po nią tutaj przybyłem. Tutaj sobie wyjdę na brzeg i płyniemy tam do tej jaskini. E, podpłyń po mnie. Aha, dobra, bo ja pierdzielę, tak to kawa... To taki kawałek obszedłem? Ja pierdzielę, nawet nie, nie myślałem, że aż tyle. Aha, nie, czekaj, bo on wypłynął chyba stąd. Zostawił mnie. Przed tutaj wpłynąłem, no pewnie. On sobie popłynął, przez gość. Teraz...
Marko!
The fuck?
Nie musisz pływać. Mamy jakby łódź.
Marko!
Kopnę go zaraz w zad.
Znalazłeś coś?
Tak.
Już myślałem, że mi znowu odpłynie.
Ale w mongolskiej walucie. Ha, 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 zabawne.
Dobra. Płyniemy do tej jaskini, zobaczymy, co tam będzie.
To było gdzieś tu.
Mm, wielka brama. Dobry znak.
Ups. O.
Tajna jaskinia, schody. Dobrze się zapowiada.
Jest kolejny znak, który pokazuje nam, że musimy się dostać tu do góry. Ale tak łatwo się tam nie dostaniemy, bo tam widzę, że można chyba z klificzków się tam dostać.
Dobrze, że nikt nie odkrył tego miejsca. Roiłoby się tu od turystów.
Mhm. Ja chyba muszę tutaj podpłynąć bardziej tą łódką. Spróbować z dachu się dostać. Dobra, stój. O, właśnie.
No i proszę.
Nie powiesz mi, że się teraz źle bawisz.
Co, masz na myśli?
Tylko którędy teraz tutaj?
Tak! Wspinaczkę na klif znajdujący się na ukrytej pirackiej wyspie.
No stary. <laughs> W sumie.
Moim zdaniem to coś niesamowitego.
Okej. <laughs> Okay. To jest pytanie jest, gdzie tutaj? O, ja pierdzielę. Aha. A! Ja pierdyle. A, mogłem się bardziej rozbujać. Husiek, bujaj się. Chociaż tyle, że tutaj mi zapisało, nie. Muszę od samego początku iść. Bujaj się, bujaj, bujaj, bujaj. Yep.
Dobra, wracamy do gry.
Dobra.
Hej, hej, nie tak szybko. Nie chciałbym sobie skręcić karku.
Dobra, nice. Ulala, patrzcie, jak tu jest coś.
Wow, Avery chyba nie był entuzjastą subtelnego minimalizmu.
No co? A kto bogatemu zabroni, nie?
Ciekawe, czy gdzieś takie miejsca istnieją na świecie, nie?
Patrzę, w ogóle tutaj może, tutaj też mogą być jakieś znajdźki. A i mówiłem, dobrze, mówiłem. Hehe. Ile tych znajdziek mam? Nie no, o kurde, patrzę. No niby trochę znalazłem. Ale i tak <laughs> brakuje dużo. Ale to nic. O, zawalone wejście. To już nie będzie dobre.
O, spójrz. Główne wejście jest zawalone gruzem. Znowu.
O, najwyraźniej budowlańcy Avery'ego nie wzięli pod uwagę erozji.
Najwyraźniej.
Musimy znaleźć inną drogę.
Hmm. Wydaje mi się, że to nie jest bez powodu znowu.
Nie.
Coś tu jest.
Ej, Sam, pomóż mi z tym.
Dobra.
Idź.
Okej, przechodź. Spoko. Rany. Ile można dźwigać ciężary i się czołgać?
Okay, czyli
O, wspaniałe życie łowcy skarbów.
myślę, że tędy. O, to jest to, mie- to miejscówka. Czy mm, lecimy na tą miejscówkę, gdzie będzie zjazd po tej linie. Czyli pewnie od tej strony będzie tutaj wejście, a my się musimy dostać na samą górę i zjechać ten. Ha. Czyli wejdziemy, wejdziemy, tak mi się wydaje, tak jakby od tyłu.
Te łuki przypominają mi katedrę świętego Dyzmy, ale nie wiem.
Jak oni to zbudowali?
Tutaj były jakieś schodki, dobra, tutaj musimy dostać się na ten.
O, most linowy.
Ha, dawaj tutaj.
Tylko weź się tam rozejrzyj.
No jasne.
Rzuć.
No i?
Jest przejście, ale nie widzę wejścia na górę.
Ale.
Moment.
Oho.
Żyjesz?
Przynajmniej dostałem się na drugą stronę.
No dobra.
Tu rzuć linę.
Jeszcze ciebie muszę tu wciągnąć. Czekaj!
Sam! Masz coś?
Chyba będę musiał tędy.
Sam! Hej, jesteś tam? Cholera jasna.
Wiedziałem, że tak będzie.
Zobaczmy. Zniszczyłem swoje małżeństwo. Odrzuciłem przyjaciela. Ściągnąłem sobie na głowę dwoje świrów. A teraz zgubiłem brata. No ale przynajmniej nie ma tu nikogo, kto nazwałby mnie idiotą.
O kurde, to mi się już tu nie podoba. Że tu po tym klifie będzie można wejść?
Dobra, Sam, gdzie jesteś?
Kurde, tutaj też tak jakby... No nie mówcie, że aż tyle będę musiał obchodzić.
Może dostanę się tam mostem.
Jakim mostem? Ty, ale czekaj. A jeśli tutaj byśmy zeszli teraz, to tu się gdzieś nie będziemy mogli chwycić jakiegoś klifu albo coś? No nie, bo my wtedy wracamy. Wespnij się na zniszczony most? No dobra. Teraz tak czy siak muszę tutaj wrócić, Holender. Dobra, spróbujmy. Albo w sumie, żeby nie robić jakiegoś mega długiego odcinka, to może słuchajcie, ja sobie tutaj zakończę i jednocześnie rozpocznę nagrywanie kolejnego odcinka. No i my się zobaczymy w następnym. A dla mnie to będzie kilka sekund, dla was dzień jutrzejszy. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, no i na razie, hej hej.